Setki protestujących zebrały się przed budynkiem sądu, gdzie zatrzymany burmistrz Stambułu Ekrem Imamoglu był przesłuchiwany drugi dzień w związku z domniemaną korupcją i powiązaniami z grupami terrorystycznymi. Imamoglu był przesłuchiwany przez policję przez 5 godzin, zanim został przewieziony do sądu, gdzie stanął przed prokuratorami. W celu zabezpieczenia okolicy sądu rozmieszczono oddziały policji i dziesiątki armatek wodnych. Wybuchły starcia pomiędzy policją a protestującymi, którzy dotarli do budynku pomimo zamknięcia dróg i stacji metra. Protestujący twierdzą, że policja użyła gazu pieprzowego, gazu łzawiącego, a nawet gumowych kul, aby rozproszyć tłumy. Prezydent Turcji Recep-tayyip-erdogan odniósł się do protestów i oskarżył opozycyjną Republikańską Partię Ludową o tworzenie atmosfery napięcia i chaosu. Protesty wstrząsnęły Stambułem i innymi dużymi miastami od czasu zatrzymania Ekrema Imamoglu w środę. Do tej pory aresztowano setki osób, ale protestujący twierdzą, że będą kontynuować demonstracje.